Kolejny materiał w CyberTV. Wreszcie kupiłem ładowarkę do baterii, do kamery, więc mogę zaprosić gościa. I dzisiaj tym gościem jest Ozek, czyli Norbert Sienkiewicz. Witam cię po raz piąty, szósty.
Cześć, witam was.
Tak, bo ja wspomniałem o tych komarach, one cały czas tutaj nas gryzą, ale dobra, zostawmy już ten temat. Ozek, zanim przejdziemy do pytań związanych z e-sportem, z tym, co na, na co dzień się czym zajmujesz, czyli właśnie... No o tym dobra, o tym później, prywatnie. Jak to wygląda?
Jak to wygląda? Czyli taki temat rzeka, rozumiem, mam sobie opowiadać.
Oj, troszeczkę tylko. Studiujesz, pracujesz.
Dobrze. Studiuję na Wyższej Szkole Technologii Informatycznych, informatykę. Zaczynam właśnie rok trzeci z jednym takim bardzo malutkim wrześniem, bo tylko muszę pojechać, po prostu muszę przejechać, w tym z powrotem uczelnię muszę zarobić. A, pracuję w Mu Interactive. W Headshocie również możecie mnie od czasu do czasu a, zobaczyć. Projekty multimedialne, internetowe, tego typu sprawy. Co jeszcze ja mogę powiedzieć o moim życiu prywatnym? To chyba wszystko, bo nie mam go za dużo, nie?
A szczerze mówiąc nie wiem, właśnie po to ci zaprosiłem, żeby się dowiedzieć.
Nie no, żartuję sobie oczywiście teraz jakoś tak, nie wiem, ci co śledzą, tak już mniej gram w Counter-Strike'a, ale to nie znaczy, że mam wolnego czasu więcej, bo mam dużo innych takich ważnych spraw życiowych, prywatnych po prostu, którymi się zacząłem zajmować i to wszystko.
Dobra, skoro nadal nas tutaj komarki tną, to przejdźmy już teraz do Counter-Strike'a. Powiedziałeś, że nie grasz, ale przecież tak naprawdę no niedawno w Zabrzu pojawiłeś się ze swoim zespołem Banana Phone. No właśnie na E A S-ie, na finałach E A S.
Tak, bo powiedziałem, że już tak dużo nie gram. Chodzi o to, że a, pff, jest ciepło. Poza tym, szczerze powiedziawszy, nie ma do czego trenować. Nie ma, nie mamy gdzie się podziać, bo mieliśmy balonkami jechać na turniej do Pragi. Z tego co... Tak, do Pragi w sierpniu. Ale powiedzmy, że, yy, po, że kłótnia pomiędzy mną a Pitem osiągnęła moment kulminacyjny, w którym nastąpił wybuch z mojej strony i w tym momencie po prostu podziękowałem, powiedziałem, że ja sobie podziękuję za właśnie za wyjazd do Pragi, jak chcą to beze mnie, ja umywam rączki od tego i dlatego właśnie na przykład na E A S-ie byliśmy, z, nie było Pita, tylko był wujo. To kojarzysz, wuja, wujo był z nami właśnie jako osoba taka wzięta dorywczo, która zastąpiła po prostu Pita nawet chyba w trakcie, tak, w trakcie eliminacji. Przyszedł do nas wujo, z tego co pamiętam. Właśnie tak na ten turniej. Jak coś się będzie działo takiego większego, na przykład wiem, że e, Kwiczol, który organizował Lana w, bum, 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 w majówkę, to było tak, to było na samym początku maja, będzie Podejmować próbę zorganizowania e, jeszcze jednego turnieju w październiku, też właśnie z Counter-Strike'iem Source'em, może troszeczkę coś e, większego i wtedy na pewno jeszcze też się pojawimy już tak bardziej jako tacy old boye, powiedzmy, prawda? Trochę tam pogramy przed, ale to już nie będzie, wiesz, to już nie będzie to samo, już bez takiego e, napięcia, bez takiego, bez tych wszystkich rzeczy, które po prostu nam towarzyszyły przez ostatnie, nie wiem, no, dwa lata grania w bananach.
Przejdźmy teraz do finałów E P S, które rozgrywały się w Zabrzu, a tak właściwie do E S L Amateur Series, w których właśnie braliście udział. W finale z Koksami zagraliście dwa jeden, jeżeli dobrze pamiętam wynik.
Maciej komentował. Tak, zgadza się.
Tak jest, komentowałem. E, słuchaj, znasz na pewno wszystkich zawodników, którzy grali w Koksach, prawda?
Mhm, bez problemu.
I słuchaj, miałeś z nimi jakąś styczność wcześniej w jednym klanie może?
Z nikim nie miałem wcześniej styczności, jeśli chodzi o granie yy, klonowo, bo w zasadzie ja dużo klanów nie miałem, tak? Bo jak zacząłem grać Source'a, to od razu skoczyłem do Deadly Balles, które wtedy było powiedzmy top jeden, takim top jeden, top jeden.
Jeszcze komentowałem wtedy też tego Source'a, to pamiętam.
Na finale H L C dwa tysiące siedem, osiem, coś takiego. Dawno temu w Blue City to było. To taki pierwszy turniej, na którym się pojawiłem właśnie z chłopakami. No a potem grałem w Bananach, które też w zasadzie no, wiodły jakiś tam prym, więc z jakąś tam krótką przerwą od grania właśnie cały czas tak naprawdę, więc z koksami, znam ich dobrze, mam ich tam, wiadomo, gramy miksy, mam ich na friendsach i takie tam rzeczy, ale w drużynie nie. No, miałem kolegów drużynowych tak naprawdę, no.
Właśnie zobacz, ty w której, w której drużynie nie grałeś, tak naprawdę była jakaś top jeden Source'a w Polsce. Co, to dzięki tobie?
Nie wiesz co, kiedyś był taki, e, jeszcze jak Skater grał. Skater nigdy nie przegrał żadnego lana w Source'a. Ja mam podobnie. Przy czym ostatnio właśnie zdarzyło nam się na tym lanie właśnie w maju, że przegraliśmy mapę z drużyną z Polski. Pierwszy raz od w bananach, od ever chyba. Tak nie pamiętam kiedykolwiek, żeśmy przegrali jakąkolwiek mapę, grając tak na poważnie. Po prostu, a tak się zdarzyło w maju właśnie.
No przyszłość tym jest, ale nie wiadomo jak w samym Source'ie w Polsce. Nie brakuje ci tych turniejów?
No wiadomo, że brakuje turniejów. Słuchaj, no był naprawdę fajny turniej w maju, który wszyscy zachwalają, były naprawdę dobre nagrody. Monitor BenQ, mogę chyba powiedzieć, to nie jest nic, BenQ X L dwadzieścia cztery dziesięć T to jest monitor duży, bardzo dobry, z trzy D, tam ready, dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia herców i tak dalej, więc naprawdę kawał dobrego monitora. A zorganizował to chłopak, który Kwiczol, pewnie gdzieś tam zasłyszany masz Kwiczola, na pewno. Ale to nie jest osoba, która, nie wiem, ma nie wiadomo jak Bóg, jakie, Bóg wie jakie dojście. To jest po prostu normalny chłopak, który się tym zainteresował, wziął to w swoje ręce, odpowiedzialny, tak? I zrobił naprawdę kawał dobrego turnieju. Chcę to powtórzyć, fajnie jak mu się uda. A no co, na przykład jest E S W C. Ale co z tego, że jest E S W C, jak y, F X Entertainment y, nie przewidziało slota dla Counter-Strike Source na przykład, tak?
Co z tego, że, na, że w całej Europie Zachodniej gra się w Source'a, nie w jeden sześć tak naprawdę, jest dużo łatwiej, tak? Nawet na, na tym lanie, tak byliśmy z Ozim, z osobą, która gra w Thermaltake'u na co dzień, jako profesjonalny zawodowy gracz ma tam płaconą pensję, oni mu załatwiają różne rzeczy, przyjechał na lana z własnym komputerem złożonym przez sponsorów, z super nową obudową, która się, która wiesz, na pilot zmienia diodki kolory, no nie, na przykład, bo ma ich promować. A u nas coś takiego jest nie do pomyślenia, umówmy się.
Dobra, wróćmy może do Zabrza. Podobało ci się generalnie na imprezie? Najpierw spójrzmy na to okiem widza, jeżeli w ogóle byłeś tam jako też widz, wiadomo jako gracz, ale czy miałeś czas, żeby sobie przejść, popatrzeć, co się dzieje?
Wiesz co, ja to wszystko tak zbiorę do kupy może. Opowiem lana moimi oczami. No więc pomijając samą podróż, yy, którą zaczęliśmy pociągiem, który nie istnieje, <laughs> to znaczy kupiliśmy bilety trzy dni wcześniej, Tox kupił bilety na pociąg z Warszawy właśnie dla mnie i dwóch chłopaków z, z przeciwnej drużyny, e, bilety na pociąg, który miał być o osiemnastej trzydzieści bodajże z Warszawy, wylot z centralnej i tak dalej, e, do Katowic.
To znaczy?
W Katowicach to już jest tam blisko, to już nie problem. Przechodzimy na peron, osiemnasta dziesięć, zadowoleni, z McDonald'em, z K F C, z Burger Kingiem, już nie pamiętam z czym. Jemy, jemy, jemy. No i nagle tak się dowiaduję, tak patrzymy na tę tablicę, naszego pociągu nie ma. No to Tox zadzwonił na infolinię P K P. No i tak czekamy, czekamy, jemy sobie, on tam rozumiem przez ten telefon twardo, stara się z tą panią, no, na, naprawdę dobrą panią trafił. No mówi, no był, wkradł się mały błąd. Ten pociąg odjechał o trzynastej. <laughs> Więc kupiliśmy bilet na pociąg, który nie istnieje. Wsiedliśmy w byle jaki, pierwszy lepszy, który jechał też do Katowic. Bardzo fajnie, bo poznaliśmy bardzo fajną e, dziewczynę. Pozdrawiamy Anię. Myślę, że chłopaki też się do tego bardzo chętnie przyłączą.
To ja też pozdrawiam.
Tak, Ania naprawdę, naprawdę poprawiła nam nastrój, bo nie dość, że poznaliśmy się w pociągu, to jeszcze proponowała nawet mm, opiekę nad nami na, podczas czas, kiedy właśnie jesteśmy w Katowicach, bo wiedziała, że nie ma ani noclegu, ani biletów, ani nic ze sobą, więc naprawdę dobrze trafiliśmy, to nas poniosło na duchu. A wsiedliśmy na byle jaki pociąg, dojechaliśmy, potem się przesiadaliśmy. Już sam, sam Zabrz, Zabrze, tak? Samo Zabrze.
Tak, już, już sama impreza.
Jesteśmy w Zabrzu. E, dojazd tam, powiem ci szczerze,
Ale do Multikina już?
gdziekolwiek w ogóle, jeśli chodzi o dojazd tam, to była tragedia. Okej, pociągiem z Warszawy do Katowic, z Katowic trzeba było się przesiąść do Zabrza, niby tam piętnaście dwadzieścia minut, potem trzeba było dymać na piechotę tak naprawdę z peronu, z Zabrza, piętnaście minut, coś takiego, do Multikina, które, no dla tych, co nie byli, mogę powiedzieć, że to Multikino, musisz przyznać, było po prostu w blokowisku.
No to szczerze mówiąc tak.
Było tak, że były bloki z wielkiej płyty, po prostu piętnasto-czternastopiętrowe, a w środku było Multikino po prostu, e, otoczone parkingiem, drogami wewnętrznymi i tak dalej. No to było, to był dla mnie fenomen po prostu, jeśli chodzi, po prostu nie przywykłem do czegoś takiego. A... Okej, przyjechaliśmy tam, była już, to była sobota rano?
O, chyba tak, chyba.
Była sobota rano. E, weszliśmy sobie bocznym wejściem, bo tak nam ktoś nas, ktoś nas pokierował, admin powiedział, żeśmy tak weszli. Porozkładaliśmy się, komputery w porządku, wszystko pięknie chodziło.
Bez żadnych problemów, wiadomo, F P S-ów na Source'a wystarczyło. Był tam mały problem z siecią, bo delay na Ventrilo był... Na Ventrilo, Mumblu, TeamSpeaku delay był większy niż na internecie ogólnie, więc coś tam w sieci ktoś wam namieszał. Tak ogólnie.
No tak, bo, to, bo troszkę zwlekaliście z rozpoczęciem.
Były pingi. No, pingi na Ventrilo były ponad pięćdziesiąt, więc po prostu w pewnym momencie przestałem go używać. Stwierdziłem, że szybciej będzie, jak krzyknę.
No i było cię słychać.
No dobrze chyba, nie? <laughs> Ja akurat nie wiem, tak myślę, że udziela mi się właśnie emocji, jak gram, tak?
Emocje zawsze są tutaj wskazane.
Dość głośno.
O to chodzi.
O to, o, no właśnie.
Wiadomo, że coś się dzieje.
No właśnie, nie można siedzieć tylko. Dobra, e, zagraliśmy mecz, to nam zajęło dość dużo czasu właśnie, bo to był pierwszy mecz, może to były pierwsze mecze w ogóle na tych komputerach, więc trzeba było je ogarnąć i tak dalej, więc to były opóźnienia po prostu, bo to były świeże komputery, na które trzeba było się zadomowić, tak?
Rozgrzać je.
Rozgrzać się, było coś, że na przykład zaczął komputer w momencie trzeszczeć niektórym osobom, trzeba było odkręcić trochę obudowę na przykład, więc takie drobne jakieś tam problemy, nie było większych problemów, nie było większych tam jakichś e, właśnie kombinacji, żeby to wszystko działało, oprócz tego właśnie Ventrilo, które po prostu mogło działać trochę lepiej. Zagraliśmy sobie mecz, Maciej wiernie, dzielnie komentował, nad nami był rzutnik, który w zasadzie, zobacz, <laughs> mamy komary, zaraz zaczyna kropić.
O, dobra, spieszymy się.
Nie, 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 wiesz, nie, nie mamy daleko, już to powiedzieliśmy. A, a jak już mam swoje pięć minut, to wiesz.
Okej.
No, okej. Po meczu skończyłem mecz i nie wiedziałem, co mam dalej z sobą zrobić.
Ale ucieszyłeś się, wiadomo, bo wygrana.
Tak, ucieszyłem się, było wspaniale, że wygrałem. Wtedy przyszły do mnie nagrody. Yy, no, to tak, może właśnie, jakie są nagrody.
Nagrody, coś, coś narzekałeś.
Wiesz co, narzekałem, bo nie było z, z góry powiedziane, co jest do wygrania w którym turnieju.
Tak.
Okej, nie musi być tego wiadomo, co nie zmienia faktu, że jeżeli ktoś jedzie z Warszawy na Śląsk, wydaje na bilet, na nocleg i tak dalej, nie mówię, że to są jakieś wielkie pieniądze, powiedzmy sto do stu pięćdziesięciu złotych na wycieczkę, umówmy się, bo to jest taki fan, żeby zagrać jeden mecz, B O trzy, ma wycieczkę tak naprawdę trip półtora dwudniowy, bo nie ma innego wyjścia, dojeżdżając skądkolwiek, tak, czy Łódź, czy Poznań, Warszawa, nie wiem, z góry jeszcze gorzej, w sensie z góry, no z Pomorza, Mazur, a dostajesz dwie koszulki. Za pierwsze miejsce dwie, za drugie miejsce była jedna, podobno, z tego co pamiętam, podkładkę Stila Q C K plus, nie wiem, nawet nie, nie rzuciłem, nie zainteresowałem się, nie zainteresowałem się nią zupełnie.
Nie zainteresowałeś się.
I grę na D V D, który tytułu ci nie powiem, bo się nim też nie zainteresowałem.
Grałeś już?
Chodzi o sam fakt, że jadąc tam nastawiałem się na to, że sprzedając te rzeczy graczom na Allegro, cokolwiek, plus minus zwróci mi się koszt po prostu przejazdu. I znaczy, no, nie da się ukryć, że tak, no bo gry nikt nie kupił, umówmy się, tak?
Przeliczyłeś się?
Bo trzeba by mieć naprawdę dobry strzał, żeby ktoś kupił ciebie grę na D V D, jaka by nie była.
Ale podkładkę?
No będę sprzedawać za jakieś tam czterdzieści pięćdziesiąt złotych, tak? Ale to zawsze jeszcze jest po prostu mało, a chodzi, że tracisz dwa dni, pieniądze, czas, dla godziny, półtorej przyjemności, ale tak naprawdę chciałbym, żeby przynajmniej wyjść z tego na jakieś zero, plus minus, tak? A nie jesteś w stanie tego zrobić, bo po prostu nie jest to możliwe. A wracając z chłopakami, i my, i drużyna przeciwna, stwierdziliśmy jasno, że gdyby to było określone z góry, to nikt by się tam nie pojawił.
Gdyby były znane nagrody.
Tak, gdyby były znane takie nagrody wcześniej, to wątpię, żebyśmy i my się zjawili, i oni, bo po prostu nie byłoby warto. Jeszcze na przykład Projak jechał z Trójmiasta, na przykład bodajże.
To troszkę <laughs> daleko.
Miał wycieczkę dwanaście godzin w jedną stronę, żeby zagrać półtorej, dostać waciki i wrócić dwanaście godzin z powrotem, tak, na przykład.
Ale spójrz jeszcze na, na to z innej strony.
A, i jeszcze jedną bardzo ważną rzecz dostaliśmy, która przyszła do mnie pocztą.
Tak?
Nie dostaliśmy już na evencie, natomiast po. Mm, jak chodziliście do szkoły podstawowej, ci mniej więcej w naszym wieku, jak chodziliście na basen, dostawaliście taką, taki dyplom, już pływam. Zapewne wiecie, o co chodzi. Takie coś dostaliśmy za wygranie E A S A. Po prostu takie oprawione, zalaminowane kartki A cztery za pierwsze miejsce. To mnie rozbawiło, bo to przyszło do mnie pocztą po prostu, nie? To tak... I do, wszystkie pięć. Wszystkie pięć.
Ale wiesz, dzięki temu też jeszcze ktoś o was jakby pamięta, no nie oszukujmy się, informacja się pojawiła, że jednak wy zwyciężyliście, to też jakiś tam prestiż jest. Czy nie, nie? Bez komentarza.
Znaczy, wiesz co, prestiż to jest rzecz względna, tak? Dla nas, to nie mówię ci, my tam jechaliśmy po, po prestiż, my tam jechaliśmy i my, i przeciwnik dla zabawy, dla przyjemności, gdzie oboje właśnie tylko dla przyjemności, takiego właśnie spędzenia sobie dwóch dni w fajnej atmosferze. Ale mówię, no nie było to po prostu warte wydawania takie, takiego zachodu za po prostu watę, no, taką jaką dostaliśmy, szczerze powiedziawszy. Po meczu dostaliśmy nagrodę, kontynuując dalej, tak? Wychodzę ze strefy gracza, mijam wszystkie krzesełka osoby, które nas oglądały, full sala była, to fakt.
Tak, to właśnie.
Był, był full, ale tylko na Source był full. Na female'u już nie było fulla i na tym, co było później, nawet nie wiem, bo tylko tak rzuciłem okiem wychodząc, też nie, bo parę osób na krzyż siedziała, na Source była full sala, to taka...
Mówimy o tym barze.
Tak, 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 ten bar był full. I wcale Sport Bar to tak ludzie się śmieli, to nie było takie złe, no bo były ładnie rozstawione komputery, był rzutnik, były krzesełka, dla mnie było okej, no. Wiadomo, że każdy by wolał zagrać sobie na sali kinowej, ale, ale mi było przyjemnie, jeśli o to chodzi. Ale co do... Okej, skończyłem grać, wychodzę z tej strefy i nie wiem, co mam zrobić.
Jak to nie wiesz? Miałeś różne turnieje Open.
Tak.
Deathmatch, C S A.
Tak, który był obstawiony przez czternastoletnich maniaków po prostu grania deathmatcha. Jak ja patrzę na tych, na te dzieci, one, do, jak tak mówię, że ja ekscentrycznie podchodzę i wykrzykuję, przeżywam, no to oni po prostu mieli, tak jak ja miałem właśnie przygodę, taką, nie wiem, przyjemność z gry w oczach, to oni mieli po prostu morderstwo. Jak ja widziałem czternastolatka, który miał takie oczy, się po prostu on walczył o życie na tym serwerze F F A Deathmatchu, tam w stylu, tak? To była strefa Stila bodajże na laptopach.
Wiesz, ty jest akurat starszy, to też inaczej do tego podchodzi czternastolatek.
Tak, ale to naprawdę, ja się bałem tam podejść do tej strefy, no nie, w pewnym momencie. A oprócz tego No dobra, nawet jakbym sobie pograł, nie grałem na deathmatchu, bo na przykład to już do mnie nie trafia. Spotkałem paru znajomych, ale nawet nie wiem, gdzie z nimi pójść.
No ale miałeś chociażby multikino, filmy.
Nie no, ja tam... No, na kinie z nimi nie porozmawiam. Była sala kinowa, na której leciał, akurat poglądałem sobie przez pół godziny StarCrafta drugiego. Całkiem fajnie to wyglądało, podobało mi się. Mm, ale no też tak jakby to do mnie nie trafia, tak, no bo mogę poglądać sobie StarCrafta, ale tak naprawdę siedzieliśmy tam, bo nie było nic innego do, do roboty.
A ja cię w ogóle nie mogłem znaleźć, miałeś wywiadu mi udzielić bezpośrednio.
Ja ciebie też, bo się szukałem w pewnym momencie, ale nie mogłem ciebie znaleźć, więc po prostu się minęliśmy. To nie było tak, że uciekałem. Nie, ja ciebie po meczu wróciłem, ale patrzę, ciebie nie ma, sobie, bo gdzieś idziesz jeść.
Okej.
A potem ja poszedłem, więc jakoś się po prostu minęliśmy, to dlatego to wszystko.
Może wtedy, albo następny, zaraz miałem mieć jeszcze mecz. No.
Fajny był ten barek na zewnątrz, nie wiem, czy jadłeś połączony tam z takim pseudo supermarketem, bardzo fajne to było, bardzo smaczne. To było jedyne właśnie miejsce, gdzie można było sobie pójść pogadać, to był taki barek, taka po prostu stojąca furgonetka, ale naprawdę taka smaczna.
Dobra, ocena całego, całej imprezy. Od, od jednego do dziesięciu.
Nic nie mówię. Dobra. To nie, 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 nie umiem tak, ale granie, granie, organizacja, w sensie dla mnie jako gracza było naprawdę fajnie.
Nie? Okej. Plusy, minusy.
Fakt faktem, że jechałem całą Polskę, żeby zagrać półtorej godziny e, mecz, to pomijam, no ale to po prostu...
No tak. Bo wszystkim nie możemy dogodzić, jeśli chodzi o odległość.
Tak, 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 więc to powiem. Granie jako granie naprawdę było fajnie, wszystko było fajnie zorganizowane, nagrody, mówię, nie spełniły oczekiwań. Nie mówię też, że chcemy kokosów, tak, jakichś, ale po prostu nie jesteśmy usatysfakcjonowani, ani ma, ani drużyna przeciwna z tego, bo rozmawialiśmy, myślę, że nie obrażam się za to, że to powiem.
Mhm, a nie wiem.
Jak skończyłem mecz, nie miałem za bardzo co ze sobą zrobić. To też było tak, że coś tam się jakiś tam był, to Guitar Hero, była to strefa F F A, można było e, zapisać się, że było się na imprezie, tak? Wtedy jak masz konto premium, to masz pucharek, oczywiście skorzystałem z tego jak najbardziej.
To też plus.
Poglądałem sobie właśnie z ciekawości StarCrafta przez pół godzinki, zjadłem sobie obiadek i się zebraliśmy, bo tak naprawdę nie było nic innego do roboty. A właśnie, jeszcze a propos tego miejsca, musieliśmy wracać pociągiem ostatnim, który był bodajże o siedemnastej albo osiemnastej z Katowic, już nie było później pociągu do Warszawy.
Tak.
Więc też było tak, że jak ktoś chciał zostać później, to już musiał zostać na kolejny dzień albo wracać samochodem, tak? Nie było półśrodka żadnego.
Cybersport.